Trzeba tutaj zaznaczyć, że ten dokument nie uwzględnia potencjału eksploatacji gazu ze złóż łupkowych. Jeżeli badania, dokumentacja geologiczna będzie satysfakcjonująca i potwierdzi obecnie, obecnie znane nam prognozy, szacunki, w tym momencie ta struktura zużycia energii pierwotnej diametralnie się zmieni. Jak widzimy, obecnie, obecnie głównym surowcem energetycznym w Polsce jest węgiel kamienny. Oczywiście nie możemy go w stu procentach wykreślić z naszej gospodarki, ponieważ to jest nasze dobro krajowe i jeżeli zapewnimy niskoemisyjną, nie niskowęglową technologię, niskoemisyjną podkreślam, będziemy w stanie równocześnie móc konsumować zarówno węgiel kamienny, jak i gaz ziemny, co pozwoli nam utworzyć bardzo, bardzo zgrabny miks energetyczny. Tutaj możemy jeszcze zaobserwować prognozę uzależnienia Polski od importu surowców energetycznych. Zakładając, zakładając obecne zasoby węglowodorów w Polsce gazu ziemnego oraz tendencję zwyżkową konsumpcji gazu ziemnego, obecne dostawy z kierunków głównie wschodnich, widzimy, że to nasze uzależnienie od dostaw zewnętrznych będzie rosło. W momencie, kiedy będziemy w stanie pozyskać gaz ze złóż krajowych, ze złóż niekonwencjonalnych, pomoże nam to również zmniejszyć uzależnienie od dostaw zewnętrznych. Przejdźmy do obecnych realiów, jaki jest stan na dzień dzisiejszy. Potwierdzone zasoby gazu w złożach konwencjonalnych wynoszą około sto miliardów metrów sześciennych. Z tego trzydzieści procent, trzydzieści procent rocznej eksploatacji gazu, konsumpcji pochodzi ze złóż krajowych, a siedemdziesiąt procent jest to, są to dostawy z, z kierunków zewnętrznych. Tutaj właśnie prezentuje się struktura dostaw gazu ziemnego w przeciągu od roku dwa tysiące trzydziestego do dwa tysiące dziesiątego. Możemy zauważyć, że zużycie gazu ziemnego nie jest tak znacząco zróżnicowane. Ono mniej więcej utrzymuje się na tym samym, na tym samym poziomie. I bardzo wyraźnie tutaj właśnie widać to uzależnienie od dostaw z kierunków zewnętrznych, gdzie tutaj głównie priorytetuje i, i przeważa dostaw z, z kraju Federacji Rosyjskiej.
Jak popatrzymy na zużycie gazu ziemnego w dwa tysiące dziesiątym roku, było to, było to konkurencyjne i było to jedno z wyższych, z wyższych wielkości konsumpcji gazu w naszym kraju. Ten rok prawdopodobnie będzie się układał na tym samym poziomie. Tutaj będzie duże znaczenie miał miesiąc grudzień. W zależności od tego, jakie będą temperatury, w tym momencie poziom zużycia gazu w naszym kraju może być na tym samym poziomie, a może być również odrobinę mniejszy, niemniej jednak będzie się utrzymywał na tym samym poziomie. W których kierunkach głównie jest konsumowany gaz ziemny w Polsce? pięćdziesiąt dziewięć, prawie sześćdziesiąt procent jest przeznaczone na przemysł. Tutaj bardzo, bardzo chciałam podkreślić konsumpcję gazu ziemnego przez gospodarstwa domowe. Jest to tylko dwadzieścia osiem procent z całej konsumpcji gazu ziemnego. Tylko pięćdziesiąt dwa procent mieszkańców w całym naszym kraju posiada dostęp do sieci gazowej. Mamy w związku z tym czterdzieści osiem procent potencjału na zagospodarowanie, pozwolenie dostarczenia tego surowca do, do reszty mm, mieszkańców naszego kraju. Żeby się nie rozszerzać na, na obszar całej Polski, jesteśmy w województwie pomorskim, gdzie, gdzie większość obszaru województwa pomorskiego jest pokryte koncesjami poszukiwawczymi. Chciałam przedstawić sytuację infrastruktury gazowej w województwie pomorskim. Na obecną chwilę, na obecną chwilę długość sieci przesyłowej w województwie pomorskim waha się w okolicach sześciuset siedemdziesięciu siedmiu kilometrów, a sieć dystrybucyjna, która jest głównie przeznaczona właśnie dla odbiorców domowych, dla tych mniejszych konsumentów, jest, wynosi, waha się, waha się w okolicach cztery przecinek dwa tysiąca kilometrów. W związku z tym tutaj też możemy widzieć potencjał do, do zagospodarowania, do rozbudowy sieci gazowej. Na następnych slajdach Państwo zobaczą, jak przedstawia się również rozłożenie między innymi infrastruktury gazowej w województwie pomorskim i te białe plamy, które są możliwe w przyszłości do zagospodarowania. Średnio jeden mieszkaniec w województwie pomorskim zużywa około pięciuset metrów sześciennych rocznie. Jest to, jest to wolumen gazu przeznaczony na jednego korzystającego, który ma dostęp do sieci gazowej. Jeżeli ten wolumen podzielimy na ilość mieszkańców, którzy mają dostęp do sieci gazowej, ten, ta ilość zmniejsza się pięciokrotnie. Niestety, mając możliwości surowca energetycznego, musi, żeby móc go efektywnie wykorzystać, musi mieć również infrastrukturę, przez którą, dzięki której będziemy w stanie dostarczyć ten surowiec do potencjalnych konsumentów.
W województwie pomorskim zamieszkuje około dwa miliony dwieście tysięcy mieszkańców, z czego tylko połowa, połowa, połowa mieszkańców korzysta z sieci gazowej. W związku z tym tutaj też możemy zauważyć ten potencjał do wykorzystania i potrzebę do zapewnienia właśnie konsumpcji energii z gazu ziemnego w województwie pomorskim. Tu możemy porównać województwo pomorskie na podstawie innych pozostałych województw w kraju i widzimy, że sytuacja w tym województwie nie jest aż, aż tak diametralnie, tak diametralnie niska, aczkolwiek, aczkolwiek wymaga ona jednak troszeczkę przyłożenia się do dalszego rozwoju. Na tej mapie widzimy trzy główne baseny, w których, w których są zlokalizowane złoża gazu z łupków i widzimy również kierunki, którymi obecnie jest dostarczany gaz ziemny do Polski. Są to głównie właśnie kierunki ze strony wschodniej, te na niebiesko, i również gazociągiem tranzytowym jamalskim. Do Polski właśnie dostarczany jest gaz poprzez dwa punkty wejścia, Lwówek i Włocławek. Nie bez powodu tutaj wspominam o tych połączeniach zewnętrznych, gdyż one w przyszłości pozwolą nam również przy znacznych zasobach eksportować gaz do krajów sąsiednich. W związku z tym rozbudowa, budowa, rozbudowa interkonektorów jest bardzo istotna, która pozwoli też, yy, pozwoli też na wybić nasz kraj yy, na wyższe poziomie na tle innych krajów europejskich. Yy, W ostatnim czasie we wrześniu został oddany do użytku interkonektor na południu Polski, Polska-Czechy. Pozwala to już Polsce na zaspokojenie dodatkowych ilości gazu wielkości pół miliarda metrów sześciennych. W końcem tego roku w planach i właśnie zgodnie z planem jest już finalizowana rozbudowa połączenia pomiędzy Polską i Niemcami w Lasowie. Pozwoli nam to zwiększyć przepustowości techniczne z prawie niecałego miliarda metrów sześciennych do półtora miliarda, a w przyszłej perspektywie nawet i do dwóch miliardów metrów sześciennych na rok. W połowie dwa tysiące czternastego roku zakładany jest do oddania do użytku terminal regazyfikacyjny, gdzie pozwoli to Polsce na dostawy dodatkowych wolumenów gazu wielkości pięciu miliardów metrów sześciennych. Bardzo często mówi się o tym, że obecnie budowany terminal jest również będzie przeznaczony do eksportu tego gazu. Niestety obecna, obecny projekt nie, nie uwzględnia tej możliwości, aczkolwiek jeżeli będzie takie zapotrzebowanie rynku, e, zasoby shale gazu w Polsce zostaną potwierdzone, wtedy dla inwestora będzie korzystnym zastanowienie się nad modernizacją, nad przebudową tego gazu, tego, tego tego terminalu na opcję eksportu, co też pozwoli na rozwój, na rozwój i zapewnienie bezpieczeństwa dostaw wszystkim krajom w, w obszarze Morza Bałtyckiego. I tutaj właśnie widzimy ten potencjał zagospodarowania dodatkowych wolumenów gazu w Polsce. Jak widzimy, trzy, ponad trzy czwarte powierzchni województwa pomorskiego jest obłożone koncesjami poszukiwawczymi. Tutaj na żółtych obszarach widzimy obecnie roz, rozwiniętą sieć dystrybucyjną. Te białe plamy dają nam potencjał do zagospodarowania, zgazyfikowania terenu i pozwolenia wszystkim mieszkańcom województwa pomorskiego na konsumpcję gazu ziemnego. Dlaczego gaz ziemny? Gaz ziemny jest, jest tanim paliwem, jest ekologicznie przyjaznym paliwem i jest paliwem, które w porównaniu do, do innych paliw stwarza nam większe możliwości, yy, większe możliwości jego zagospodarowania. Tak przedstawia się obecna sieć dystrybucyjna w województwie pomorskim i, i w województwach sąsiednich, które są obsługiwane przez operatora Pomorskiej Spółki, Pomorskiej Spółki Gazownictwa. Co obecnie się realizuje, co obecnie jest budowane, planowane i co w najbliższych latach powinno zostać oddane do użytku. Jest to gazociąg przesyłowy Szczecin-Gdańsk, który jest realizowany przez operatora systemu przesyłowego Gaz System, a także gazociąg przesyłowy Włocławek-Gdynia, również realizowany przez operatora gazociągu przesyłowego. Również w województwie pomorskim realizuje się bardzo ważny dla bezpieczeństwa energetycznego projekt budowy podziemnego magazynu gazu w Kosakowie. Podziemne magazyny gazu również są bardzo istotną kwestią, bardzo istotnym elementem, który pozwoli nam zapewnić to bezpieczeństwo energetyczne. W chwilach kryzysu w dwa tysiące dziewiątym roku, w momencie kiedy były problemy z dostawami gazu do Polski z kierunków rosyjskich, Ukraina, która miała bardzo dobrze rozwiniętą infrastrukturę magazynową, pozwoliło, dobrze rozwinięta infrastruktura magazynowa pozwoliła jej zabezpieczyć właśnie to bezpieczeństwo energetyczne i na ten czas kryzysu mogła zapewnić sobie dostawy, dostawy i konsumpcję gazu według zakładanych potrzeb. Ponadto, jeżeli mówimy właśnie tutaj o sieci dystrybucyjnej, ta, która jest bezpośrednio z nami związana, w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, Pomorski, Pomorska Spółka Gazownictwa ubiega się o dofinansowanie dwóch projektów. Już na obecnym etapie dostała dofinansowanie do pierwszego projektu. Jest to projekt południowo-wschodnie zasilanie miasta Gdańska wraz z gazyfikacją Wiślinki i Wyspy Sobieszewskiej.
To dofinansowanie, ta umowa została podpisana w lipcu tego roku. Również w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko został rozpisany, został ogłoszony drugi konkurs, w ramach którego również spółka ubiega się o dofinansowanie na doprowadzenie gazu do niezgazyfikowanych rejonów powiatu kartuskiego. Jest to w gminie Żukowo, co też pozwoli na zwiększenie, zdywersyfikowanie i rozbudowę sieci, sieci infrastruktury gazowej w województwie pomorskim. Tu ogólnie, jeżeli patrzymy na, na projekty realizowane w całej Polsce i jak rozkładają się kwestie finansowe, ponieważ, ponieważ chęci, plany związane z infrastrukturą to jest jedna kwestia, niemniej jednak na to jest potrzebny ogromny kapitał, który dzięki, dzięki programom unijnym nasze, nasi beneficjenci, nasze polskie firmy są w stanie pokryć chociaż część kosztów, co pozwala też właśnie zmobilizować nasze firmy polskie do budowy, do koncepcji, do rozwijania tych koncepcji i, i, i rozbudowy infrastruktury naszego kraju. I takim jeszcze ważnym aspektem y, związanym z konsumpcją gazu ziemnego jest obecna sytuacja, ile tego gazu jest przekładane, ile tego gazu jest y, przesyłane do produkcji energii elektrycznej. Tylko trzy procent z całej rocznej konsumpcji gazu jest przeznaczane na produkcję energii elektrycznej. W związku z tym tutaj też widzimy potencjał na zagospodarowanie tych dodatkowych, możliwych przyszłych, e, przyszłych zasobów gazu z, ze złóż niekonwencjonalnych między innymi. Jeżeli patrzymy na, na, na region, na województwo pomorskie, w planach jest budowa, to jest na razie na etapie koncepcyjnym, planowanym, budowa elektrowni w Gdańsku. Pozwoli to na, na zwiększenie mocy energetycznej do czterystu megawatów. Jeżeli popatrzymy na cały kraj, najbliższa perspektywa oddania dodatkowych bloków energetycznych skupia się przy, przy elektrowni przy K G, realizowanej przez K G H M. Tutaj są perspektywy na oddanie tego bloku w końcu dwa tysiące dwunastego roku. Oraz kolejny bardzo, bardzo ważny, bardzo pod względem mocy projekt w Stalowej Woli, który na przełomie dwa tysiące czternastego piętnastego powinien już również od-, zostać oddany do użytku, co pozwoli nam na zwiększenie konsumpcji gazu ziemnego ogólnie na terenie całego naszego kraju. Co się dzieje w Ministerstwie Gospodarki w tym momencie związanym z realizacją tego projektu, tak priorytetowego projektu, jakim jest poszukiwanie i przyszła eksploatacja gazu z łupków? Ministerstwo Gospodarki obecnie pracuje nad prawem gazowym, który pozwoli, który będzie kompleksowym dokumentem wprowadzającym i implementującym trzeci pakiet energetyczny, który jest wymogiem unijnym.
Poza prawem gazowym trwają prace, na, trwają prace, konsultacje wewnątrzresortowe związane z nowym rozporządzeniem taryfowym, które zastąpi dotychczas obowiązujące rozporządzenie taryfowe i wprowadzi, wprowadzi możliwość procedury entry-exit do, do naszego systemu. Ponadto trwa, trwają prace nad nowelizacją rozporządzenia w sprawie szczegółowych warunków funkcjonowania systemu gazowego. To jest również potrzebne i bardzo ważne w kwestiach rozbudowy i budowania koncepcji naszej infrastruktury krajowej, a także nowelizacja rozporządzenia warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać sieci gazowe. Cały obszar tych dokumentów, cała koncepcja tych projektów, tych dokumentów spełnia wszystkie warunki, wszystkie wymogi unijne. Jeżeli, jeżeli oprzemy się na prawie gazowym i rozporządzeniu taryfowym, chciałam tutaj poinformować, że chcielibyśmy, aby ten dokument wyszedł do konsultacji zewnętrznym końcem dwa tysiące dwunastego roku, czyli jeszcze w tym miesiącu, aczkolwiek to nie jest tylko uzależnione od naszego departamentu, który jest koordynującym i prowadzącym ten dokument, ale również od innych kilku aspektów zewnętrznych, które niestety opóźniają realizację tego projektu. Ponadto od dnia wczorajszego, jeżeli mówimy o dniach roboczych, to od dnia dzisiejszego weszła w życie nowelizacja ustawy o zapasach ropy naftowej, produktów naftowych i gazu ziemnego oraz zasadach postępowania w sytuacjach zagrożenia bezpieczeństwa paliwowego państwa i zakłóceń na rynku naftowym. Ten dokument pozwolił podmiotom zewnętrznym, pozwoli stworzyć dla również podmiotów zewnętrznych warunki do zwiększenia stopnia konkurencji na krajowym rynku gazu oraz dostosować przepisy ustawy do prawa unijnego. I na deser tutaj chciałam pokazać ten potencjał, jaki może być pod kątem ekonomicznym dla naszego kraju. Tutaj mamy bilans przedstawiony, strukturę cenową gazu ziemnego w podziale na poszczególne, na poszczególne kierunki dostaw. Widzimy, że tutaj przeważającą, przeważającą część pokrywają dostawy z drogą L N G. Transport, droga morska jednak to jest kapitałochłonne i na obecnym etapie dostawy gazu z L N G na całym świecie nie są tak konkurencyjne jak dostawy drogą, drogą lądową. Jeżeli porównamy rynki cen gazu w Unii Europejskiej i w Stanach Zjednoczonych, tutaj widzimy tą taką przepaść. I jeżeli nawet w Polsce uda nam się pozyskać gaz ze złóż niekonwencjonalnych, zwiększyć zasoby gazu, ogólnie mówię zasoby gazu w Polsce, wtedy w pięćdziesięciu procentach Nawet jeżeli ta cena będzie o pięćdziesiąt procent większa niż w Stanach Zjednoczonych, nadal to będzie dla naszego kraju bardzo korzystna sytuacja. Musimy również pamiętać o inwestorach, którzy tutaj na obecnym etapie wkładają bardzo duży kapitał swój. Nie możemy myśleć bardzo egoistycznie, ponieważ tą zasadą, której powinniśmy się trzymać, jest to, aby sukces i, i efekty były odkryte i były zaspokojone po obydwu stronach. Firmy muszą odzyskać swój kapitał i muszą również odczuć przychody z przeprowadzanych prac. My również chcemy zapewnić sobie i bezpieczeństwo energetyczne, i lepszy byt, i uzależnienie od kierunków dostaw, i również zwiększyć opinię, informację naszego kraju na tle globalnym. W związku z tym pamiętajmy o tym, jak ważne jest dla nas, to jest dla Polski pięć minut, które powinniśmy wykorzystać, o które powinniśmy dbać i nie bać się tego projektu. Historia przemysłu naftowego sięga osiemnastego wieku, tysiąc osiemset pięćdziesiąty trzeci rok. Nawet niektórzy z Państwa chyba nie pamiętają, że tutaj w Polsce znajduje się kolebka przemysłu naftowego. W naszym kraju, na południu Polski, został rozpoczęty, zapoczątkowany przemysł naftowy. Sto lat temu Polska równocześnie ze Stanami Zjednoczonymi i Rosją była krajem na szczycie dostawców węglowodorów, światowym dostawcą węglowodorów. Teraz to jest jakby pewien rodzaj odrodzenia dla naszego kraju i myślę, że powinniśmy wykorzystać tą sytuację. Przechodząc do wniosków, szybko kończąc, priorytetem polityki energetycznej Polski do dwa tysiące trzydziestego roku jest zwiększenie możliwości wydobycia gazu ziemnego ze złóż rodzimych. Inwestycje w zakresie poszukiwania i zagospodarowania niekonwencjonalnych złóż gazu mogą podwyższyć poziom wydobycia krajowego. Ponadto zasadniczy wpływ na wielkość udziału gazu ziemnego w strukturze zużycia energii pierwotnej kraju będzie mieć stopień jego wykorzystania w sektorze wytwarzania energii elektrycznej i dalszej rozbudowy systemu zarówno przesyłowego, jak i dystrybucyjnego. Na obecną chwilę polski system przesyłowy nie jest wystarczający do przyjęcia dodatkowych znaczących ilości gazu ziemnego. Ponadto polska energetyka będzie mogła wykorzystać dodatkowe ilości gazu pod warunkiem potwierdzenia informacji o zasobach i możliwościach ich eksploatacji, oczywiście z odpowiednim wyprzedzeniem. Jest to związane z planowaną wymianą bloków energetycznych, dlatego też dla przemysłu istotne będą wszelkie informacje związane z wynikami prac poszukiwawczymi i przyszłymi planami związanymi z eksploatacją. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. To była pani Sylwia Sikora z Ministerstwa Gospodarki. Szanowni Państwo, jako że według ramowego programu już od ponad dwudziestu minut powinna trwać przerwa, tak więc to wystąpienie, które było planowane jeszcze w tej części, to wystąpienie po przerwie. Mam ważną informację dotyczącą regulaminu dyskusji. Ten regulamin został przygotowany przez Urząd Marszałkowski. Oczywiście dyskusja jest przewidziana w drugiej części po przerwie. Pozwolą Państwo, że kilka słów jeszcze przed tym, zanim się rozstaniemy na chwilę, dotyczące, dotyczących tej dyskusji. Otóż każdy z Państwa może zadać, będzie mógł zadać pytanie każdemu z uczestników, ale to pytanie trzeba będzie zawrzeć na tym specjalnym formularzu, który zapewne Państwo, każdy z Państwa otrzymał. Ten formularz został załączony do materiałów konferencyjnych. Aby to pytanie zostało odczytane przez moderatora, należy wypełnić te wszystkie rubryki, które są, wszystkie pola tego formularza. Jeśli nie wystarczy nam czasu, a widać, że ta nasza dyskusja może się przeciągnąć, jeśli nie wystarczy czasu na odpowiedzi na wszystkie pytania, to organizator, Urząd Marszałkowski, przekaże te pytania w formie pisemnej do adresatów z prośbą o ustosunkowanie się do nich, a odpowiedzi zostaną umieszczone na stronie internetowej Urzędu Marszałkowskiego. Jeszcze jedna informacja, konferencja będzie nagrywana celem przygotowania raportu z jej przebiegu. Raport ten posłuży do opracowania planu działań samorządu województwa w zakresie poszukiwania, rozpoznania oraz wydobywania gazu z łupków. Formularze mogą Państwo składać w recepcji kon- konferencji. Przyjmowane one będą do godziny trzynastej trzydzieści. A pół godziny, tak jak Pan Marszałek mówi, wystarczy, czyli proszę Państwa, spotykamy się tutaj przed godziną trzynastą. W imieniu organizatorów zapraszam teraz Państwa na poczęstunek i do zobaczenia.